Following the interview, Gus thought it was a good idea to celebrate by going to the historic Stonewall Inn and to celebrate what the people before me in my community did and how hard they fought to have the simple rights that I have, allowing me to even be in a position to go on Good Morning America to say, hey, I'm gay.
Po wywiadzie Gus zaprosił nas do historycznego klubu Stonewall, żeby świętować moje wyjście z szafy. Właśnie tam, gdzie moi poprzednicy walczyli o podstawowe prawa dla naszej społeczności, dzięki czemu mogłem dziś otwarcie powiedzieć Ameryce, że jestem gejem.
So no, it's very exciting for you.
Cieszę się razem z tobą.
I'm excited for you.
Thank you.
Dzięki.
I think it's very, very important.
To bardzo ważne, żeby młodzi geje poznali swoją historię.
It's important that the youth, the gay youth knows their history.
Yeah.
You know, they have to know what happened here to this bar.
Muszą wiedzieć, co stało się w tym barze.
It's not that long ago.
And it's not that long ago.
Wcale nie tak dawno.
This is nineteen sixty-nine.
Właśnie. W sześćdziesiątym dziewiątym homoseksualizm był nielegalny.
Back then, it was illegal to be gay. It was illegal to say who you loved.
Nie mogłeś kochać, kogo chciałeś.
And what would happen was, uh, this is where lesbians come, transgender, gay men.
Tu było miejsce dla każdego. Lesbijek, gejów, transseksualistów.
This is everyone's place. And cops would come here and raid the place.
A gdy dwudziestego ósmego czerwca gliny zrobiły nalot,
So June twenty-eighth, nineteen sixty-nine, when the cops came in that night, they fought back for the first time.
po raz pierwszy stawili opór.
It was black trans women and drag queens that were on the front line throwing bricks and fighting police and fighting for their lives and their rights.
Czarne trans kobiety i drag queen stały na pierwszej linii i walczyły z policją o swoje życie i swoje prawa.
Yes, people heard something was going on at Stonewall, so they all came out.
Ludzie usłyszeli, że coś się dzieje w klubie i wszyscy wyszli na ulicę, żeby protestować, a gliny zabarykadowały się w środku.
And before you knew it, they were all protesting outside. And the cops barricaded themselves inside the club here. It went on for three days.
Zamieszki trwały przez trzy dni.
So those people in nineteen sixty-nine fought back for your rights to come out and tell your dad in front of the media and everything.
To dzięki tym ludziom mogłeś dziś ujawnić się w mediach.